Dziś cofam się trochę w czasie o niecały rok czasu, ponieważ zmieniam kolor swoich włosów, ale także będę robiła jeszcze kilka innych rzeczy. Jestem bardzo ciekawa reakcji Genzie, a teraz lecimy do fryzjera. O nie, zamknięte! Przestraszyłam się. Myślałam, że będzie otwarte od razu. A były otwarte cały czas?
Tak.
Cieszę się, nie mogę się doczekać. Słuchajcie, ostatnio właśnie uznałam, że potrzebuję w swoim życiu jakiejś takiej zmiany. A wiadomo, że jak kobietom przychodzi na myśl, że chcą zmiany, to przeważnie zaczynają od włosów. I ja akurat pomyślałam, że okej, to jest ostatni moment, najlepszy właśnie pod koniec projektu, by zaszaleć trochę z włosami i pokombinować z kolorem. I dlatego też dzisiaj właśnie zdecydowałam się na to, że wracam do mojego różowego koloru, w którym czułam się bardzo dobrze. Nie mogłam się na początku do niego przekonać, ale teraz z perspektywy czasu uważam, że bardzo fajnie w nim wyglądałam. No i nie mogę się doczekać. Możemy rozjaśniać włosy, wiadomo. Nie chciałabym przyciemniać ich jakoś bardzo u nasady.
Mhm. Nie, też bym, bo ty ostatnio je miałaś przyciemnione z tego, gdzie, co gdzieś i one też chyba w tej części są teraz cieplejsze, więc na pewno chciałbym je ochłodzić.
Tak.
Ja się przygotuję też ciebie i sobie będziemy działać.
Dobrze. Super. Fajnie, fajnie, fajnie. Jestem ciekawa bardzo. Jeszcze myślałam nad fioletowym i uznałam, że okej, różowy to jednak taki mój jeden z ulubionych kolorów i wolałabym jednak różowy. Tym bardziej, że mając już wcześniej różowy kolor, widziałam, jak ciężko dobiera się stylówki. Nie można wtedy robić żadnych pomarańczy i tak dalej, bo to w ogóle nie pasuje. A do tego różowego jeszcze beże wchodziły w grę inne kolory, więc przy innych byłoby ciężej. Też myślałam, powiem szczerze, nad czerwonym kolorem i jestem pewna, że Wika myśli, że będę miała czerwone włosy, ale wydaje mi się, że to do mnie nie pasuje. Nie jestem taka jak Hania. Okej, słuchajcie, jestem w trakcie rozjaśniania moich włosów. Muszę chwilkę poczekać i potem spłukuję tylnią część, a potem zostawiam jeszcze przód i dopiero potem będę go spłukiwać.
Masaż na plecy też ci włączę.
O, fajnie, chcę. Nigdy nie korzystałam z tego, jak mi proponowano, bo zawsze mówiłam, nie, po co, nie chce mi się, a teraz jak fajnie wleciało, to aż przyjemnie. Właśnie zmyliśmy jednej części włosów rozjaśniacz, teraz będziemy zaraz tonować włosy na chłodniejszy odcień, a potem wjeżdżamy z różowym. Kolejny etap, czyli tonowanie moich włosów.
Nakładać teraz różowy, ale to nie będzie taki super efektowny różowy, bo to jest w tonerze.
Czyli potem jeszcze coś nakładacie?
Tak,
Tak, różowy też.
Dobra.
później jeszcze będziemy nakładać różową odżywkę, ale te włosy wtedy już też będą bardziej różowe.
Dobra. Boże, ale pachnie!
No.
Cudownie! Spłukaliśmy wszystkie tonery i tak dalej i przechodzimy do nakładania odżywki już w finalnym kolorze. Okej, jesteśmy po płukaniu włosów i teraz pierwszy raz zobaczę w lustrze, jakie one mają odcień na mokro. Uuu, fajne! Fajnie, bo tak się fajnie tutaj też wplatują w ten mój kolor poprzedni, więc fajnie. Teraz idziemy na strzyżenie i nie mogę naprawdę jakby... Ja już wiem, że to mówię kolejny raz, ale ja naprawdę nie mogę się doczekać tego efektu końcowego. Jeszcze wcześniej, jak miałam róż, miałam długie włosy i to też inaczej trochę wyglądało, a teraz mam je dużo krótsze. W ogóle moja mama nie wie.
Nie wie?
Nie, zapomniałam jej powiedzieć.
I jak się czujesz? Jak ci się podoba?
Fajnie, bardzo mi się podoba.
Super, to bardzo się cieszę.
Też się cieszę, bardzo dziękuję.
Nowa ty.
Jesteście super i super robotę
Bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
odwaliliście, naprawdę. Macie zamknięte oczka?
Ej, boję się trochę.
Odejdź, odejdź.
Boję się strasznie, dzięki się
Dobra.
Odejdź.
znowu nie!
Ja ćwiczyłem MMA.
To mój piesek nowy.
Okej, ogólnie coś czuję, że masz włosy czerwone jak cegła.
3, 4.
Nie są czerwone jak cegła, są różowe.
A! Ojej! Gengerowi się podoba.
Ładnie.
Ładnie.
Ale są inne niż wtedy.
Są inne. Wtedy był bardziej ten kolor taki ciepły, teraz jest bardziej zimny.
Inne, no. Pastelowy.
I jest też pada w fiolet.
Tak, ale fajnie i fajnie wycieniowane włosy.
No.
Dla mnie to nie zaskoczenie, że Fausti dobrze wygląda, bo ona zawsze dobrze wygląda, dobrze?
Oh yeah, oh yeah.
Powiesz jej coś złego, to ja przyjdę i skopię ci dupę, bo to jest moja księżniczka.
Oh yeah, <laughs> slay.
Pokaż, jak kopiesz dupę komuś.
Jesteśmy kilka dni później, znajduję się w studiu tatuażu i przyszłam tutaj, żeby akurat koło fortuny zadecydowało, jaką dziarę robię. Także uwaga, uwaga, to jest akurat czas zmian, bo i włosy, i dziara nowa, także okej, let's go. Pa, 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 pa. Boję się zobaczyć, co to jest. I uwaga, uwaga. O, tak idealnie na... A nie, jest napisane u góry, czyli generacja Z. Dobra, słuchajcie, super, tak się akurat składa, że fajnie, że ten tatuaż się wylosował, ponieważ, tak jak wiecie, za chwilę kończy się nasze daily, a ja bardzo chciałam na finał zrobić tatuaż, który przypominałby mi o tym całym roku spędzonym w tym projekcie. Był to naprawdę dla mnie niesamowity czas, który i tak chciałam uwiecznić tatuażem, więc świetnie się składa, że akurat dzisiaj wypadło na tą dziarkę, ponieważ też myślę, że REAKCJA Gen Z będzie mega, mega pozytywna. Także widzimy się już przy stanowisku. Wally wydrukowała mi właśnie napis, który wylosowałam i zastanawiam się pomiędzy właśnie Gen i samo Z, czy w sensie to, czy Gen Z i w nawiasie i E, ale się Genziaki ucieszą. Będziemy odbijali kalkę za chwilę. Stresik lekki mam. Tak zawsze przed dziarką nową. I am ready. Fajnie, widzowie, tak się prezentuje przed. Boże, jakby stres zawsze jest do momentu pierwszego jakby wbicia igły i to jest najgorsze, a potem już schodzi, jak już wiesz, z czym to się je.
Co?
No nie jest najprzyjemniej, ale to dlatego, że tam są, czuję te ścięgna. No, boli. Ja myślałam, że my mamy literki już prawie wszystkie zrobione. Muszę znieść ten ból sama w sobie po prostu. Ale ładne. Ale cute. Ogólnie podoba mi się, ale nie wiem, czy...
Wypełnić czy nie?
No właśnie nie wiem. Kurde, no nie wiem. Pamiętam, że z Wiką było tak samo. Chyba że samą literkę Z na przykład. Co ty?
Ej, to w sumie nie jest głupi pomysł, nie?
No dobra, ale jestem miękka. Ale już. O! <laughs> No i cool. Na ZK tak idealnie, bo całe nie, ale to jest tak, że jest generacja Z, że się wyróżnia i w nawiasie jest po prostu to, co można czytać, a nie trzeba, nie? Więc idealnie. Tak właśnie prezentuje się efekt końcowy. Zostanie ze mną do końca życia. Wspomnienie tego projektu. Co tam, Patryk?
Dobra, co zmieniłaś?
Ej, dobra, odwróćcie się na chwilę.
Jak piłkarze.
Tak. <laughs> Widziałeś to, jak to?
No.
3, 4.
O!
O! Genzie!
Co zrobiłeś taką samą reakcję 1 do 1 jak ja, zrobiłeś ten sam dźwięk.
Idealne na zakończenie projektu, idealne na takie zwieńczenie
Fajne, fajne.
No i fajne jest, tak,
i pamiątka.
Ale nie widziałem na początku i ja patrzę, co się zmieniło.
ale też fajne jest właśnie to, że jakby chciałam też nawiązać, że po prostu należę do generacji Z i jakby samo Gen Z miało być na początku i stwierdziłam, że dopiszę jednak w nawiasie IE jako nawiązanie też do projektu, więc fajna pamiątka na całe życie.
Tak. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Fajne, fajne bardzo.
Ale fajnie, kurde, mega dobra dziareczka, takie zakończenie.
Dzięki. Fajne.
Gratulacje, fajnie.
Zamknijcie oczy, please.
Ogólnie coś czuję, że Fausti albo zrobiła rękaw, albo że zrobiła sobie taki gigantyczny tatuaż na plecach.
Trochę Wika ma racji, ale nie tym razem. Możecie otworzyć oczy.
A taki malutki!
O!
Jak są?
O Bosiu!
Ej, ale to jest naprawdę bardzo ładne.
Ej, super!
Wow, super, no.
Ej, mega cute!
Ale ładna czcionka i ładnie to wygląda bardzo, no.
Też mi się podoba.
I fajne miejsce.
Ale spodziewałam się czegoś takiego na całą rękę.
Trochę czasu mi zabrakło, ale przyjdzie na to czas. Okej, widzowie, w takim razie przyszła pora na reakcję Hani. Są dwie rzeczy, które zmieniłam.
O Boże.
Dobra.
Mogę na początku obstawić?
No oczywiście, że tak.
Myślę, że zrobiłaś usta i coś z włosami.
To otwieraj oczy. 3, 4.
Znowu różowy, ale cute!
No. Chociaż pada w taki fiolet bardziej, nie?
Aha.
No i dobra, i druga rzecz.
Zrobiłaś coś z nosem?
Nie. Ej, naprawdę nie widzi!
Tatuaż, dobra.
Tak, tatuaż!
O my God! A i przez chwilę myślałam, że jak Wika, jakaś karma, a to Genzie!
No.
I co jest?
Ale
Cute!
na pamiątkę do końca życia, która będzie mi o was przypominać.
Cute! Cute, ale bardzo ładnie.
Dziękuję. Dobra, to teraz świeży! Okej, ogólnie to tak. Są dwie zmiany w moim wyglądzie.
No.
Możesz obstawiać, co to jest.
No pewnie fryzura. Jeżeli chodzi o twarz, no to mówiłaś kiedyś, że powiększysz usta.
Dobra, no 3, 4.
No włosy na pewno ładne, różowe i krótsze chyba są też, nie?
No, no, no.
Bardzo ładne. Dziareczka! Uuu, Genzie!
Ale fajne!
Bardzo fajne, gratulacje.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Fajne.
Dobra, Bartek, słuchaj, zmieniłam dwie rzeczy w swoim wyglądzie.
Mhm.
Chcesz obstawić, co to może być?
Włosy może, no. Nie mam pojęcia. Włosy.
No i jak myślisz, na jaki kolor mogłabym włosy przefarbować? Jakbym...
Ja myślę, że ty je ścięłaś, że są krótkie.
Bez krótkie!
Że są całe, że są potąd.
Że są takie potąd?
No.
Kurde, masz rację, otwórz oczy.
O, różowe, zarąbiste, wróciłaś z różem. Bardzo ładnie wyglądasz, mega fajnie to wygląda.
Jest. Dobra, i druga rzecz, stary.
Wow! <laughs> Ej, ale zarąbisty. Zarąbiste, mega fajnie to wygląda. A to jest chyba najładniejszy w ogóle kolor różu. Taki na włosach.
No, też mi się podoba.
Bardzo fajnie.
Dziękuję bardzo. Dajcie widzowie znać w komentarzach, co uważacie o moich włosach, czy zostawiacie, czy może pokombinować z jakimś innym kolorem. A my widzimy się za tydzień o 17:30. Pa!